Jesteśmy na naszej pierwszej wycieczce. Idziemy właśnie na nos Indianina. <laughs> Jest 4:30, bardzo ciemno. Wycieczka kosztuje 100 quetzales i od 5 minut czekamy 2 minuty, <laughs> żeby iść.
Spokojnie, cicho.
To już jesteśmy na górze. Cała wspinaczka zajęła ile, Paweł? 20 minut?
Mniej więcej.
Mniej więcej 20 minut, ale naprawdę dobrym pomysłem jest posiadanie latarki. Nie jest to jakiś trudny szlak, ale biorąc pod uwagę, że jest to 4:30, jest ciemno i się nie do końca widzi, gdzie się idzie, to nie wiem, co chciałam powiedzieć.
Chciałeś powiedzieć, że bardzo przyjemnie się szło i było fajnie.
Że bardzo przyjemnie się szło, tak, i bardzo fajnie. A teraz czekamy na wschód słońca.
Sometimes I felt weak, I can't move my feet, but now I run miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Someday you took my voice, the
Akurat jak tutaj przyszliśmy, żeby zobaczyć wschód słońca, to jest bardzo zachmurzone niebo i tego słońca nie widać, ale i tak jest fajnie. Paweł, co sądzisz o wycieczce?
Bardzo udane. Bardzo, bardzo spokojne.
A jak ci smakuje kawa z lokalnej plantacji?
Kafe natural. Bardzo dobre. W tradycyjny sposób parzona na ogniu. Pyszna.
Sometimes I felt weak, I can't move my feet. Now I'm miles away.